Ziomeczki, z tej strony wasz ulubiony Infernek Dragon. Dzisiaj gramy sobie w Flying Gorilla. O, ten. Giereczka taka. No, lecimy sobie tu gorylkiem. Proszę bardzo, dotyka sobie wodę. Bardzo płynna, no. Bardzo płynna animacja. No i dobra, w międzyczasie można tutaj robić różne rzeczy. Ten 300G mamy aż. Ej, ej, to są lewe. No i chuj, dobra, czekaj, ZW, ZW, bo ja muszę coś. O nie, o, czekaj, wait. Siemanko, jestem z powrotem. Żulpon. Kto to jest? <laughs> O, a ten. Czekaj, <laughs> albo nie. Dobra, czekaj, wait. Dobra, bo ja tam, no. Śpiewak jestem. Ja tu, o, zaśpiewam wam, ty, na odcinku, czekaj, wait. Pa, ja tu mam podzielność uwagi. Lecimy, no kurwa, jeszcze raz. Normalnie. Siema, Infinabicie. Mój ziomo w pierwszej elo zjarał Amsterdam. Kurwa, dobra, nie mam podzielności uwagi. Ale byłem dobry, co nie? W ogóle to jest instrumental i ktoś dał jedną łapkę w dół, nie? Ja go znajdę i no. Bo nie zawsze jest kurwa instrumental, jak chcesz se. No i jeszcze raz. No, to jest odcinek bez cięć, bo to myślałem, że po co to? Po co to, jeśli i robię to, co kocham, to po co ucinać połowę tego, co nie? Na pewno wam się to bardzo przyjemnie ogląda. O właśnie, puszczę jakiś... Czekaj, puszczę jakieś tło. O, wait. O, podzielność uwagi. Znaczy, bo ja mam tu laptop tak zwany. Dobra. Lecimy tutaj. Okej. Minecraft Beat, sobie tu wpisujemy. No, co może być? O, czekaj, czy to jest meta? Dobra, dobra. My. No i meta, cyk. No, kurwa, nie wpisałem, czekaj, mi. Wait. B, a to kurwa. Aha, E mi nie działa literka. A nie działa, dobra. Trap. O, trap, dokładnie. Tego potrzebowaliśmy w życiu. No i o, jest, jest. O. Siema. Witam w moim vlogu. No thank you tutaj. Niepotrzebne raczej. Macie tutaj tak w tle. O, sztos. Witam w kolejnym odcinku. A nie, to jest ten sam. Witam w Pięknie, please śpiewaj. O, jest, ale będzie. No, nic nie będzie. Ej, fajna ta gra, Jolan. Pozdrawiam użytkownika Adam Jolan. Naprawdę bardzo fajne gry tutaj polecam. Mówi, że memy i w ogóle, no, śmieszna, śmieszna sytuacja. Wow, byłem blisko tej ściany. Ale ładny, ładny bicik leci w tle. Nowy future. No. No i co mam powiedzieć? No, co jest? Co? Ja nie puściłem tego, co tu się stało? Jeszcze raz. Tak, tak nie może się skończyć nasz odcinek, moi drodzy, kochani widzowie, kochani moi. No, możecie tam napisać w komentarzyku, jak tam wam mija życie. No, jak tam, co tam u was w ogóle? Bo ja se siedzę totalna, nie no. W sensie, też was to wkurwia, w sensie, powiedzmy, jestem, lubię memy, nie? Mam 15 lat. No i na przykład tak mem Chillera i Utopia widziałem już bardzo, znaczy nie bardzo, ale tak, wiesz, z tydzień przed tym, jak zacząłem po prostu widzieć memy Chillera i Utopia, nie? Gdzieś tam zobaczyłem. No i na przykład ci, co mówią teraz, tak Chillera i Utopia, mam takie, no kurwa, to już jest przeruchane, po co jeszcze to mówić, tak nie jest to fajne, co nie? Tak już było fajne, a ktoś to dopiero odkrywa, no, no kurwa. Jeszcze raz, mnie to irytuje bardzo, nie? Nie, żebym był jakimś memiarzem, tak, ale jednak, kurde, no. 15-latek, który nie ma, no ja pierdolę, dobra, jeszcze raz. Musimy przejść to, nie wiem w sumie, to ile chcecie minut odcinka, pół godziny może być. No, 15-latek, co nie ma co robić w życiu, no to muszę jakieś tam, no, czekaj, bo nie mogę się skupić. Ale to na pewno nie przez ten bicik w tle, dobra. <laughs> Lecimy. Co to za reklama? Ja nie, nie no, nie zabluruję tego, nie będę tego montował, co sobie myślisz w ogóle. No. A więc tak właśnie. Aha, nie, ta gra mnie tak wkurza. Ten. No. O nie, kończy się beat. Ja tu podzielnością uwagi. Ej, jakiś inny jest. A nie, bo to nie jest Minecraft, to jakieś będzie cringe'owe. Jak wszystko. Wait, wait for a minute. Dobra, ej, przejdziemy to. O, muzyka z Minecraft. Po co jakiś beat, trap? Jakie są... O, Jezu, podzielność uwagi level. Kurwa, twój stary, dobra. O, no i chuj. Dobra. Lecimy, lecimy. Nie, nie było. Przepraszam w ogóle, że brzydko się wyrażam. <coughs> Ta gra powoduje we mnie takie emocje. Ale z tą muzyką już się zrelaksuję. Wy też się zrelaksujcie. Napiszcie mi koniecznie, co tam u was. Nie, ostatni raz w to gram. Ta gra jest gorsza niż jakaś gra, przy której się rage'ujesz. Na pewno nie Minecraft, on jest fajny. Okej. Lecimy dalej.
O, fuck. O, ale bicik wleciał. Witam was tu na tym bicie. Latam sobie tu gorylem. Bo nie jestem... Dobra. Ej, metę widzę, metę. O kurwa. Jest, jest, jest. I tym zwycięskim akcentem kończymy ten odcinek. To było wszystko. Zostawcie tutaj łapkę w górę. Pozdrawiam was, kochani moi. Trzymajcie się.